Przygotowałem dla Was zestawienie, które pokazuje, jak wygląda struktura środków inwestowanych w startupy w Polsce i w Stanach Zjednoczonych, bo to zdecydowanie wpływa na sposób, w jaki fundusze VC w Polsce i fundusze VC w Stanach Zjednoczonych podejmują decyzje na temat tego, w jakie startupy, na jakim etapie i w jaki sposób zainwestować bądź nie. W Polsce około 50-60% środków to środki publiczne z różnych organizacji, takich jak PFR, NCBiR, BGK czy po prostu inne instytucje Unii Europejskiej. Czyli 50-60% to środki publiczne. To bardzo dużo. 10 do 15% inwestycji w Polsce to są albo family offices, albo prywatni inwestorzy. Czyli w Polsce tak naprawdę mamy całkiem dużo aniołów biznesu, którzy wspólnie inwestują duży kapitał, może w mniejszych rundach, ale w wiele różnych pomysłów, wiele różnych startupów. Kolejne 10-15% to są fundusze funduszy. Następne 5 do 10% to są korporacje, 2% to są uczelnie i różnego typu fundacje oraz około 1% banki, które też czasami inwestują pieniądze swoich klientów w innowacje. W Stanach Zjednoczonych struktura kapitału, którym dysponują fundusze venture capital, wygląda zdecydowanie inaczej niż w Polsce. Tam 25 do 30% kapitału pochodzi od, uwaga, funduszy emerytalnych, czyli startupy w Stanach są w głównej mierze finansowane przez przyszłych emerytów. To jest ciekawostka. Kolejne 15 do 20% pochodzą od różnego typu fundacji i uniwersytetów. Prywatne uniwersytety w Stanach Zjednoczonych dysponują zazwyczaj bardzo dużym kapitałem, którym obracają, który inwestują, który z dużymi sukcesami pomnażają za pośrednictwem funduszy venture capital. Kolejne 10 do 15% to fundusze funduszy, czyli fundusze, które dysponują dużym kapitałem i ten kapitał dzielą pomiędzy mniejsze fundusze po to, by dywersyfikować ryzyko, bądź też dywersyfikować swoje portfolio. Kolejne 10 do 15% to są firmy ubezpieczeniowe, które też inwestują swoje nadwyżki kapitału w innowacje, w technologie, w startupy. Kolejne 10% to prywatni inwestorzy i family offices, czyli podobnie jak w Polsce. 5 do 10% to są środki rządowe. Większość z Was wie, że na przykład Elon Musk i jego firmy są bardzo mocno dotowane przez różnego typu programy rządowe, agencje i tak dalej. Kolejne 3 do 7% to korporacje, które inwestują swoje nadwyżki finansowe. No i kolejne 2 do 5% to banki i inne instytucje finansowe. Także jak widzicie, ta struktura wygląda zupełnie inaczej w Polsce niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie w Polsce ponad połowa środków inwestowanych w startupy pochodzi z różnego typu programów unijnych czy dotacji rządowych. W Stanach Zjednoczonych ten odsetek grantów czy pieniędzy rządowych to jest zaledwie 5 do 10% wszystkich inwestycji. Możecie sobie wyobrazić, w jaki sposób to wpływa na to, jak wygląda rynek startupów w Polsce, jak wygląda w Stanach Zjednoczonych i to na przykład jak mocno sformalizowany często jest proces pozyskania kapitału w Polsce w przeciwieństwie do procesu takiego pozyskania kapitału w Stanach Zjednoczonych.